Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Wojciech, a to jest, moi drodzy, kolejny materiał z serii pierwszych bitew, moi drodzy. I dziś, cóż, kolejny okręt i tym razem jest to również krążownik i również poziomu pierwszego, a mianowicie Nowik. Okręt rosyjski. Rosyjski okręt. Rosyjski okręt, który, moi drodzy, wziął się skąd? No, kurde. Ads exclusive. Okej, dobra, no teraz nie będzie mi przeszkadzał. Moi drodzy, okręt, który jest podobnie jak Jurien na poziomie, podobnie jak Jurien. Tak samo jak Jurien na poziomie pierwszym. I jest to również pierwszy okręt, no, rosyjski. No bo słuchajcie, ile ja mam okrętów rosyjskich czy też sowieckich? No, łącznie tych okrętów mam 4. Nowik jest pierwszym okrętem drzewkowym. Jeżeli wejdziemy sobie do okrętów, mamy ZSRR. Tak, widzicie, również ZSRR, podobnie jak wcześniej w poprzednim materiale Wam pokazywałem. Francję mam w ogóle nie zrobioną, ale z tą różnicą, że tutaj ZSRR ma tych okrętów, za przeproszeniem, w kurwę, no to zrobienie tego wszystkiego, no trochę czasu tak czy siak zejdzie. Ale żeby iść w ogóle cokolwiek dalej, żebym w ogóle odblokował niszczyciele, no to muszę iść do Bogatyra. Żeby odblokować dalej pancerniki, to muszę iść do Swietłany i ze Swietłany dopiero będę mógł wbijać Ganguta, a od Ganguta będę mógł wbijać Komsomolca. Także no, jest tego trochę. Na pewno w pierwszej kolejności bym chciał pójść w pancerniki, bo są wielkie, ciężkie, powolne, tak samo jak ja, ale za to jak walną, to zabiją. Chyba. A przynajmniej w większości, tak myślę. Dobra, moi drodzy, mamy tutaj krążownik Nowik. Jak wygląda, każdy widzi. Również model jest całkiem niezły.
No, konstrukcja carska bardziej niż radziecka czy sowiecka. Nie bójmy się tego słowa określić. No, okręt jest carski. No i jak przystało na carski okręt, no to raczej nie ma się po nim co wiele spodziewać, aczkolwiek możemy się mylić. Tutaj również mógłbym odblokować sobie drogę do niego, no ale moi drodzy, i po co? Otóż, moi drodzy, co my tutaj mamy? A mamy pociski tylko i wyłącznie odłamkowo burzące. O maksymalnych uszkodzeniach 1700 punktów. Szansa na pożar wynosi 8% i zasięg to jest 9,4 km. Także to jest dużo. Damy ci jakąś flagę, niech będzie polowanie na Bismarcka, chociaż w ogóle nie brałeś w tym udział, to co ta? A żadnego malowania swojego nie masz, to spindalaj. Przejdźmy dalej do specyfikacji. Ilość punktów wytrzymałości 14,5 tysiąca. Nie jest źle. Chyba Jurien miał podobną ilość, 14 100 czy 14 200. Coś, chyba coś koło tego, prawda? No. I teraz, moi drodzy, mamy tak. Jeśli chodzi o artylerię, jest to 8 pojedynczych dział 120 mm na 45, model 1892. Także są to działa starsze niż w Jurienie, no ale też zupełnie inne armaty. Jeśli chodzi o broń przeciwlotniczą, to mamy tutaj dwa pojedyncze karabiny maszynowe Maxima kalibru 7,62 mm o zasięgu 1 km i uszkodzeniach 3 punktów na sekundę. Dobrze, że nie ma żadnych lotniskowców na pierwszym czy drugim poziomie, bo byśmy byli w cholernie łatwym celem. Jeśli chodzi o mobilność, też manewrowość bardziej, 25 węzłów prędkości maksymalnej, 500 metrów na wykonanie pełnego skrętu i czas jego wykonania to 4 sekundy. Wykrywanie z morza 9,3 km, z powietrza o 5,6 i gwarantowane 2 km. I jest to okręt pionierski, czyli właściwie of the pioneer ship of a scout cruiser type. Nowik carried rapid fire guns but was weak in terms of armor. Czyli mamy po prostu chujowy pancerz, mówiąc kolokwialnie. Nie, nie i tyle. Wszedł do służby w 1901 roku, czyli wcześniej niż Jurien i też podobnie jak Jurien został zbudowany w ilości jednej sztuki. Tylko że to tam był, Jurien to chyba był bodajże krążownik obronny, tak nazwijmy. Z kolei tutaj Nowik to jest krążownik Scout. No Scout to krążownik zwiadowczy. Tak chyba można to mniej więcej, Scout Cruiser Type, chyba można mniej więcej przetłumaczyć. Nie wiem, nie mam w swoich zbiorach nic o okrętach ZSRR, czy też carskich, czy też ogólnie o rosyjskich okrętach w ogóle. Więc no będzie tak, a nie inaczej. Dobra. Damy ci jakiegoś dowódcę. To jest co? To jest krążownik. Czy mam kogoś na krążowniki? Na krążowniki jest Nikołaj Kuźniecow, Stiepan Makarow. Dobra, Nikołaj Kuźniecow, co ty masz? Ty masz torpedo, chance of cruiser HR shells causing fire to 1%, to rororo. W sumie Cruiser main battery shell group, main battery dispersion. W sumie pan Makarow, Makarow, Nikołaj Kuźniecow się nadaje. Dobra, a czwarty poziom, pak i ładujemy w ciebie tak. Cruiser main battery range plus 3%. Torpedy to tak są zbędne. Bardziej szansa na podpalenie wzrasta o 1%. Tutaj mamy do w sumie bardziej prędkość, maksymalna prędkość o 2% i main battery dispersion to tutaj się bardziej skupię na tym. Dobra, Nikołaj Kuźniecow, Nowik, również 980. Co to on ma za ulepszenie? Też o, ulepszony system celowania, który też zwiększa do... Dobra, płyniemy. Nowik, zobaczmy, co ty nam w tej bitwie przyniesiesz za szczęście albo nieszczęście. Dobrze by było standardowo przeżyć, wygrać i zniszczyć, ale zobaczymy, czy uda nam się spełnić dwa z tych wymagań, albo chociaż jedno, czyli nie wiem, przeżyć, albo coś. Dzisiaj, kiedy nagrywam, jest 26 maja, moi drodzy, także nagrywam materiał praktycznie zaraz po poprzednim, więc no cóż, nie przetrwałem Jurienem żadnej bitwy, ale może się to wkrótce zmieni. Zobaczymy. <clears throat> Na pewno trochę materiałów będę chciał nagrać <clears throat> i na pewno nagram. Potem mam trochę materiałów do poprzesyłania, także no dużo materiałów do poprzesyłania i w cholerę materiałów do nadrobienia na YouTubie i jeszcze więcej materiałów też do nagrania, także trochę tego będzie. Już chciałem powiedzieć, że widzimy się, kiedy znajdzie bitwę, ale widzę, znalazł bitwę. Bardzo dobrze. Chyba minutę i 2 sekundy zajęło, czy minutę i sekundę? Jakoś tak. Dobra, jedziemy. Znaczy się płyniemy. Dominacja wyspy.
I to jest ta mapa. Dobra, okej. O, to jest ta. Dobra, kojarzę tą mapę. Jest tak, co tu jest? Naprzeciwko jest Dresden, Dmitri 1510. Świetnie, kurwa, znowu ten chuj. <laughs>
Бой начинается.
Bój, zaczynaється. Dobra. Płyniemy nowikiem. Pewnie się w międzyczasie posramy z 10 razy. Albo i więcej. Swoją drogą zachęcam wszystkich do oglądania materiałów z Crime Scene Cleanera. Tam parę razy sam siebie przestraszyłem, także serdecznie polecam. Tam w materiale siódmym, jeżeli nie widzieliście, chyba w siódmym i ósmym. Także no, jest dobrze. Dobra, popłyniemy sobie do punktu A, postaramy się go przejąć, zobaczymy, co z tego będzie, pewnie nic. Tylko żebym nie trafił na Dresdena, albo jeśli już go trafię na Dresdena, to żebym go zatopił. Oho, świetnie, już mnie coś widzi, już mnie coś mnie wykryło, już mnie nie widzi nic.
Обнаружены силы противника.
Aj narużył syny przeciwnika. Czy jakoś tak, Nino Bixio. Tam płynie kurwa Dresden. Trzeba Dresdena zatopić, on będzie mnie wnerwiał. No kurde, nie potrafię się wcelować. On jakoś tak dziwnie pływa, kurwa. No, jest! Pożar. Chuju jeden. No, Dresden zatopił Gelderlanda. Ja bardzo chętnie bym jego chciał zatopić. No, defendedy robię. O, co jest, kolego? Co się stało? Dresden zatopił mi, kurwa, kolejnego. Ty chamie obrzygany.
Получила преимущество.
Co, nie podoba się? Że cię ktoś ostrzeliwuje? No, biedny ty.
<laughs> On nawet nie wie skąd! Zemsta, śmieciu. 5... Kurde, 13 razy te, 13 defendów jest. Na tych defendów. 13 defendów, tak. 13 obron znaczy.
Команда противника получила преимущество.
A można bardziej po polsku? Bo ja nie pani majuj. Że tak to nazwę. No, podpalenie weszło. Drugie podpalenie.
Вы последняя надежда команды.
My poszli последniej komandy je. Że co? Jakiemu ty bzdryngolisz? Duży kaliber. Capturet zrobiłem. Nawet to stoi Albany. Halo, gro, możesz mi się na niego... Możesz, dziękuję. Podpalenie. Albany płynie w moim kierunku, Albany płynie w moim kierunku.
5 минут до конца боя.
5 minut do końca boja. No, podpalenie. Jezu, dobrze, że tu amunicja się nie kończy.
Крейсер противника уничтожен.
Dobra, mamy pierwsze zniszczenie. 32 085. Moi drodzy, gdzieś tam będzie płynął Dresden? Tam, tu jest kurwa Gelderland. Weymouth płynie, świetnie. Detected. Co jest detected?
Spierdalaj, Dresden.
Пожарная тревога. Вражеский крейсер уничтожен.
O, znowu podpalenie.
Вражеский крейсер потоплен.
43 800. Gelderland pływa. Byłoby miło, gdyby udało się ciebie podpalić. Halo? Carski okręcie, proszę cię, nie zawiedź mnie teraz. Rosyjski okręcie wojenny, pomóż mi. <laughs> Trochę to źle brzmi, ale... Przeżyłem, wygrałem i zniszczyłem 4 przeciwników. <laughs> 48 500. Panie w Dresdenie, jakby ci to powiedzieć? Ciągnij kabla. 30 800 zarobione. Zniszczyłem 15 okrętów. Można! Można! <laughs> W pierwszej bitwie w ogóle 3700 zarobione. Uff. <laughs> 2729 nadwyżki. <laughs> Moi drodzy, 500 to będzie mnie kosztować, tak? Mam ile? 10 328 751. Dobra, to chyba nawet nie muszę mówić, ile będę miał po zakupie, co nie? Dobra, i teraz mi szansa, ogień wzrasta do 10,8 o 10,8 km. I mogę teraz, znaczy się, no, ostrzał. Na prawie jeden. I Bogatyr jest za 11 050, przynajmniej na ten moment. Dobra, popłyniemy sobie jeszcze jedną bitwę, zobaczymy, jak się sprawdzi po tym ulepszeniu, czy faktycznie te ponad prawie 11 km zasięgu będzie miało i czy to będzie ostrzał efektywny. No bo nie ma się co łudzić, że te pociski po prostu lecą lobem jak artyleria. Znaczy się jak z artylerii.
Ale hej, przeżyliśmy, wygraliśmy. Jeszcze to samo muszę powtórzyć na Jurienie, to już będzie cudownie. <laughs> Ale też przy okazji trochę zarobiłem, także ja jestem zadowolony. Także nie wiem, jak można non-stop grać na jedynkach. Gościu tam ten Dmitri coś tam ileś 510 chyba się nazywał, czy coś. Już w drugiej bitwie go spotkałem i tym razem zatopiłem go i posłałem na dno wszystkich jego sztuczno-inteligentnych kolegów. Sztuczno-inteligentnych kolegów inaczej. <laughs> A ja wrócę do was, jak już znajdzie nam bitwę. Jednak nie wrócę do was, bo już znalazłem nam bitwę. <laughs> Pięknie. Znowu wyspy i moi drodzy, naprzeciwko siedzi HMS Belfast 2. <laughs> W Weymouth siedzi gracz. Dobra. Gracz kontra gracz. Gracz i boty kontra gracz i boty. No co może pójść źle. Tym razem widzę, że zaczynamy z drugiej strony.
Бой начинается!
Także znowu popłynę na A. W sumie nie ma co nikomu komunikować, bo to są same boty ze mną. Już Nowik, Gelderland, Weymouth oraz Albany. Naprzeciwko Albany, Weymouth, Gelderland oraz Nowik. Także poprzednia bitwa była trochę taką bitwą modelową, piękną. Udało się ją przeżyć i zniszczyć. Że jest siły przeciwnika na horyzoncie, Nowik. Płynie Nowik. Nie wiem, jakie oznaczenia mają. O, Weymouth, tam to jest gracz. Weymouth to jest gracz. Nie, wróć, to nie jest, to Weymouth to nie jest gracz, przynajmniej nie ten. Gelderland, Alban, gdzie jest gracz? On się nazywa HMS Belfast 2, ale tutaj nie widzę żadnego, gdyby się tak nazywał. O, dostałem. Strzelamy w Nowika. Podpalenie weszło, cudownie. No kurde, jak mi mój będzie zasłaniał okręt przeciwnika, no to co ja mu zrobię? Dobra, może zwolnijmy. Nowik zatop jest! Weymouth! Tam pływa!
Gość już mnie nie lubi, bo go ostrzeliwuję. <laughs> Bo się skupiłem na nim zamiast na botach. <laughs> Gościu zdecydowanie mnie. Albo chyba se odpuścił już. Podpalenie. Trzecie podpalenie. A nie, gościu się cofa. Spłoniesz jak skwarka. O, Albany, cześć.
Наша команда получила преимущество.
Duży kaliber. Uuu. No, Albany siedzi bot, także on nie jest mi jakoś mega straszny.
Наша команда близка к победе.
No tak, wiem, że jesteśmy blisko zwycięstwa, nie da się ukryć.
Наша команда близка к победе.
Co ja teraz mogę się zatrzymać po prostu. Bitwa skończona. 28 335 zarobku, 46 152 uszkodzeń. Także spłaciłem swoją wytrzymałość z nawiązką. Tam gościu w Weymouth to w ogóle chyba nic nie zrobił. Albo jeszcze, nie, chociaż nie, no 46 punktów otrzymał tego doświadczenia, także nie jest źle. Dobrze mu poszło. Co prawda nikogo nie zatopił, a chyba... <laughs> No ale cóż, no bywa. Filip Wian, o, co? 16 po, to już w ogóle. Kurwa. Dobra, jak to ta tam? No tutaj widzę też powoli jakieś tam misje się robią. Moi drodzy, Nowik, co tu więcej mówić? Fajny okręcik do takiego, do trochę, do takie, żeby się pobawić, moi drodzy, tyle. No jak okręt wygląda, no to każdy widzi. Sam model okrętu naprawdę bardzo fajny, przyjemny. Bardzo podobają mi się te modele.
No, jak na pierwszy krążownik rosyjski, czy też właściwie carski, bardziej myślę, że jest ok. Myślę, że no tutaj Nowik daje radę. Nowik daje radę. No ale cóż, trzeba iść tak naprawdę wyżej, czyli Bogatyr i dalej. No ale to może tam kiedy indziej, bo w tej chwili no, trzeba zarobić na dwa zupełnie inne okręty, chociażby na Admiral Hipper i na P. Heinrich. Chociaż P. Heinricha to już mogę kupić, no ale najpierw Hippera, bo był odblokowany wcześniej. Odblokowałem go wcześniej niż Heinricha, także no. A potem się zobaczy. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Nowik jak wyglądał, jak działał, no to każdy widział. Dzięki serdeczne za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.